Biblia na każdy dzień. Witajcie. Dzisiaj Ewangelia według świętego Jana, rozdział 2. Zaczynamy od wersu pierwszego. Pozwólcie, że najpierw przeczytam ten fragment. A trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Został też zaproszony na wesele Jezus i jego uczniowie. A gdy zabrakło wina, powiedziała matka Jezusa do niego: nie mają wina. Jezus powiedział jej: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Matka jego powiedziała do sług: cokolwiek wam powie, czyńcie. A było tam 6 stągwi kamiennych, postawionych według żydowskiego zwyczaju dla oczyszczenia, mieszczących w sobie każda po 2 lub 3 miary. Jezus powiedział im: napełnijcie te stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. I powiedział im: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście wesela. I zanieśli. A gdy starosta wesela skosztował tej wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ona jest, lecz słudzy wiedzieli, ci, co czerpali wodę, zawołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy sobie ludzie podpiją, wtedy stawia gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż dotąd. Taki to pierwszy z cudownych znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej i tam ukazał swoją chwałę, a jego uczniowie uwierzyli w Niego. Znowu krótki fragment, a tak pełny treści i podzielę się tylko kilkoma takimi przemyśleniami. Niektórzy bibliści widzą w tej uczcie w Kanie Galilejskiej zapowiedź uczty w niebie. Oblubieniec ucztuje z oblubienicą. I opis tego czytamy w Księdze Apokalipsy w 19 rozdziale i w 21. Ten cud w Kanie Galilejskiej potwierdza ponownie to, że Jezus Chrystus nie był tylko niezwykłym człowiekiem, ale był Bogiem. Gdy go czytamy, to widzimy, że Pan Jezus zamienia wodę w wino. Następuje tu dokładnie zamiana substancji. To nie jest woda, którą nazywamy, no wyobraźcie sobie, że to jest wino, tylko widzimy, że następuje całkowita zamiana substancji. Woda zamienia się w wino.
I przechodząc może po wersecie, widzimy tutaj już na początku, a trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie. I trzeciego dnia, co to oznacza? Prawdopodobnie oznaczało to wtorek. Kana Galilejska to miasto, które znajduje się około 7 do 14 kilometrów od Nazaretu. Widzimy w drugim wersecie, że został zaproszony na to wesele Jezus i jego uczniowie. A w trzecim czytamy, gdy zabrakło wina, powiedziała matka Jezusa do niego, nie mają wina. I tutaj wśród biblistów panują różne spostrzeżenia, różne poglądy. Być może było to wesele kogoś z rodziny Pana Jezusa, dlatego też została zaproszona matka, no i Pan Jezus z uczniami, być może nie. Oczywiście tutaj w Słowie Bożym tego nie ma napisane, więc <laughs> powinniśmy raczej poprzestać na tym, co czytamy. Ale fakt jest taki w tym trzecim wersecie, że Maryja zauważa, że nie mają wina i przychodzi do swojego syna. Czasami zdarza się, że niektórzy twierdzą, że właśnie przez Maryję można przyjść do Jezusa, podając ten fragment jakby potwierdzenie pośrednictwa. No oczywiście tutaj widzimy, że ani młodzieniec, ani słudzy nie przyszli najpierw do Maryi, prosząc o wstawiennictwo u Jezusa, tylko Maryja sama przyszła do swojego syna, więc jakby nie jest tu <laughs> pośredniczką ludzi, którzy są na weselu. Poza tym ci ludzie, którzy są na weselu, nie mogli oczekiwać, że Jezus uczyni jakikolwiek cud, bo później czytamy, że to był początek znaków. Też nie do końca jest jasne, w jaki sposób Maryja oczekiwała rozwiązania tego problemu, ale widzimy taką ciekawą i właściwą, może ciekawą to jest złe słowo, właściwą postawę. Maryja zauważyła problem i przychodzi do Jezusa Chrystusa i mówi mu o nim. Po pierwsze, wie, że On może rozwiązać każdy problem. Po drugie, nie daje mu gotowego scenariusza. Tak? I myślę, że tego powinniśmy się uczyć w tym momencie od Marii, tego, żeby z problemem faktycznie przyjść do Boga, mówić mu o nich i, co ważniejsze może nawet, szczególnie w dzisiejszych czasach, nie dawać mu gotowych rozwiązań. Czasami się tak zdarza i mamy taką pokusę wszyscy, że mamy jakiś problem i chcielibyśmy, aby Bóg go nam rozwiązał w konkretny sposób.
Jeżeli tak się nie dzieje, to może się tak nawet zdarzyć, że ktoś ma pretensje do Boga. Natomiast tutaj widzimy przyjście do Boga z problemem, powiedzenie Mu o nim, ale oddanie to Bogu jakby. Panie, Ty wiesz lepiej. Ty, Boże, wiesz lepiej, jak rozwiązać mój problem. Ja nie wiem. Ja czasami widzę jakieś swoje pomysły, mam jakieś swoje pomysły na rozwiązanie moich problemów czy problemów moich bliskich, ale ja nie wiem, czy to są dobre pomysły, a Bóg wie. W czwartym wersecie występuje taki zwrot, no znowu różnie interpretowany, różnie tłumaczony w różnych przekładach. I wiele nauk <laughs> powstało na ten temat. Ja bym tylko chciał zaznaczyć ten temat. Jezus odpowiedział jej w Biblii Tysiąclecia czytamy: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. W innym przekładzie, na przykład w przekładzie toruńskim, czytamy: co mnie i tobie, kobieto, jeszcze nie nadeszła moja godzina. Myślę, że ten zwrot może być dla nas ciekawy, może być zaskakujący, może być czasami taki dość ostry lub oschły. Natomiast to pokazuje, że warto też czytać Biblię w różnych przekładach. No, oczywiście idealnie byłoby czytać ją w języku oryginalnym, czyli w grece tej starożytnej, ale oczywiście mało kto z nas zna ten język oryginalny, więc dobrze czasami, jeżeli trafimy na jakieś zdanie, na jakiś zwrot, który wydaje nam się może dziwny, może czasem niezrozumiały, zobaczyć też w innych przekładach i czasami to naprawdę dużo rozjaśnia i pomaga. W piątym wersecie czytamy: Maryja mówi do sług: cokolwiek wam powie, czyńcie. I to jest wezwanie znowu do każdego z nas. I tak naprawdę powinniśmy, czytając ten fragment, stanąć w uczciwości przed Bogiem i zapytać, czy tak jest w naszym życiu. Cokolwiek Bóg powie, tak powinniśmy czynić. Jeżeli chcemy być chrześcijanami, albo jeżeli nazywamy siebie chrześcijanami, to taka postawa powinna nam towarzyszyć cały czas. Cokolwiek Bóg powie lub powiedział, na przykład w swoim słowie, to powinniśmy czynić. Niestety tak jest, że świat uczy nas oczywiście czegoś zupełnie przeciwnego. I Może krótką dygresję <laughs> powiem. Jeżeli weźmiemy kazanie na górze, czyli Ewangelia Mateusza, rozdziały od 5 do 7, widzimy na samym początku, że Pan Jezus mówi błogosławieni. Na przykład mówi błogosławieni cisi, ale świat uczy nas co innego. Świat mówi szczęśliwi, czyli błogosławieni ci, co są przebojowi, co krzyczą o sobie, o swoich osiągnięciach. Pan Jezus mówi, że błogosławieni ci, którzy smucą się, a świat nam mówi nie, błogosławieni ci, którzy wiecznie są uśmiechnięci, zadowoleni ze swojego życia, no i czują się wspaniale. Widzimy ogromny kontrast pomiędzy nauką Pana Jezusa, nauką Boga, a tym, co głosi świat. Niestety jest jeszcze jeden aspekt, który chciałbym poruszyć. Tutaj Matka Jezusa mówi, cokolwiek wam powie, czyńcie. Niestety zdarza się tak, że różni chrześcijanie albo ludzie, którzy nazywają siebie chrześcijanami, czasami nauczyciele, czyli ludzie, którzy mówią innym, jak żyć, mówią sprzecznie ze Słowem Bożym. Wydaje się, że każdy z nas ma Biblię raczej w domu i może ją czytać, i może sprawdzać wszystkie słowa Pana Jezusa i wszystkie Jego nauki są dość proste. Sama nauka o zbawieniu też jest w Nowym Testamencie zawarta w sposób bardzo, bardzo jasny. Niestety zdarza się tak, że są różni nauczyciele, są różne grupy religijne, są różne wspólnoty, różne kościoły, które nauczają przeciw temu. Czasami jest tak, że większość jakiejś nauki, jakiejś społeczności czy jakiegoś nauczyciela jest poprawna biblijnie, ale zdarza się, że w kilku aspektach tak nie jest. I ta odpowiedzialność spoczywa na każdym z nas, na każdym chrześcijaninie, abyśmy znali, czytali Słowo Boże i stosowali je do życia. Ale aby <laughs> zacząć je stosować do swojego życia, no musimy je znać. Musimy je znać i dlatego zachęcam, i od dawna <laughs> zachęcam do tego, abyśmy czytali Słowo Boże, abyśmy modlili się i prosili Boga, aby pokazał nam prawdę. Aby pokazał nam prawdę, abyśmy nie próbowali, czytając Słowo Boże, udowodnić swoje tezy, ale aby Bóg pokazał nam prawdę. Tak jak mówię, jest to dziś dość duże zagrożenie, kiedy ludzie wykoślawiają Słowo Boże, gdzie zmieniają jego znaczenia i nauczają sprzeczności. Dobrze, przeskoczę może o kilka wersetów dalej. Później jest historia o tym, że to wino przemienione z wody zostało podane staroście weselnemu, ale ja chciałbym przeskoczyć do 11 wersetu.
Taki to pierwszy z cudownych znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskim i tam okazał swoją chwałę, a jego uczniowie uwierzyli w Niego. Pan Jezus okazał swoją chwałę. To jest ważne, ponieważ przez całą Biblię ta prawda jest najważniejsza. Chwała Boża jest najważniejsza. Chwała Boża musi być okazywana w Jego stworzeniu. A to pierwsze zdanie, ten pierwszy człon może zdania, taki to pierwszy z cudownych znaków uczynił Jezus. To jest bardzo ciekawe, bo można rozróżnić 7 takich cudownych znaków, które pojawiają się w Ewangelii Jana. I właśnie pierwszym jest przemienienie wody w wino, rozdział 2 Ewangelii Jana. W rozdziale 4 czytamy o uzdrowieniu syna dworzanina, w rozdziale 5 czytamy o uzdrowieniu przy sadzawce Betesda, w rozdziale 6 czytamy o nakarmieniu 5000 mężczyzn i ich rodzin. Dalej w rozdziale 6 czytamy też o chodzeniu Pana Jezusa po wodzie. W rozdziale 9 czytamy o uzdrowieniu niewidomego od urodzenia i w rozdziale 11 czytamy o wskrzeszeniu Łazarza po 4 dniach. I oczywiście tych znaków we wszystkich Ewangeliach jest masa, natomiast tu w Ewangelii Jana jest szczególnie 7 takich dużych, można powiedzieć, wielkich znaków potwierdzających, że Jezus Chrystus był Bogiem i jest Bogiem. Za dzisiaj dziękuję, zachęcam, czytajcie Słowo Boże i postępujcie zgodnie ze słowami, postępujmy zgodnie ze słowami Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyśmy żyli na Jego chwałę. Amen.